31 sierpnia 2025 roku i drugie kwitnienie róży Parole. Zazwyczaj to drugie kwitnienie u róż nie jest takie obfite jak pierwsze, ale tutaj akurat chyba w tym przypadku jest odwrotnie, bo w tym roku bardzo ciężko róże startowały, jakoś tak nie mogły się rozkręcić wiosną, było bardzo zimno, deszczowo, no to był zły rok dla róż. Więc to drugie kwitnienie Parole wygląda przepięknie. Róża Parole, to już o niej mówiłam. Róża Kordesa z 2001 roku, róża o największych kwiatach. Mam taki filmik nawet z miarką, jakie są ogromne. <laughs> No większe od dłoni, zdecydowanie, 20 do 25 cm nawet. Przepięknie prezentują się w bukietach, pięknie pachną. I pomimo tej inwazji w tym roku czarnej plamistości u róż, ona tutaj no jakoś tak bardzo się nie poddała tej chorobie. Kwitnie pięknie, tutaj już ma 5-8 rozwiniętych kwiatów, jeszcze chyba z 8 pąków. Naprawdę w tym roku Parole jedna z najbardziej spektakularnych róż w moim ogrodzie. Pokazała całą swoją urodę, całą swoją siłę, piękną, przepiękna róża.